To będą niezwykłe święta Edyty Górniak. Mówi wprost o Rafale Brzozowskim. Telewizja Polska w święta Bożego Narodzenia wyemituje specjalny koncert, w którym świąteczne piosenki i kolędy zaśpiewa Edyta Górniak. Artystka opowiedziała nam, jak wyglądały przygotowania i jaką niespodziankę sprawił jej syn. A także o nim, dorósł i już rzadziej pyta mamę o zdanie w różnych sprawach. Zapytaliśmy także o Rafała Brzozowskiego, który występuje u jej boku. Jak zrodził się pomysł na świąteczny koncert? Edyta Górniak, pomysł radosnych utworów proświątecznych nosiłam w sercu od dziecka, ale w szczegółach koncepcja tego koncertu przyszła do mnie, kiedy poznałam Davida Fostera, który od wielu lat współpracuje z Michaelem Bublé. Obaj panowie są mistrzami stylu. Podczas koncertu Alan bardzo panią zaskoczył swoją obecnością na scenie. Przeczuwała pani, że szykuje taką niespodziankę? To był jeden z najpiękniejszych prezentów, jakie dostałam od mojego syna. A myślałam, że zeszłorocznego prezentu nic już nie przebije. To, co się wydarzyło w czasie koncertu, było dla mnie, jako dla matki, surrealistyczne. Nigdy bym nie zgadła, ani nawet nie uwierzyła z obietnic, że taka sytuacja mogłaby się zdarzyć. Nie pojmuję, jak ponad stuosobowa ekipa zdołała ukryć to przede mną, zgrabnie koordynując wszystkie próby nocne tak, abyśmy się nie spotkali z Alanem choćby w windzie. To udało mu się zachować w tajemnicy, a na co dzień Alan radzi się pani w kwestiach zawodowych, czy tych dotyczących życia prywatnego, miłosnego? Czasem tak, ale już coraz rzadziej. I z jednej strony jest to dla mnie trudne, bo nie czuję się już tak potrzebna, a z drugiej jestem szczęśliwa dla niego. Bo to oznacza, że czuję się już bezpiecznie podejmując własne ścieżki i chcę doświadczać życia samodzielnie. I cóż, to co my matki chcemy zatrzymać dla siebie, nie zawsze jest właściwe dla rozwoju naszych dzieci. Na szczęście wygrywa miłość bezwarunkowa. U pani boku podczas koncertu występuje Rafał Brzozowski. Dlaczego właśnie jego zdecydowała się pani zaprosić do tego projektu? Dużo mówi się waszej relacji.
Wiem, śmiech, uśmiechamy się do tego oboje. Tak, to był jeden z powodów, że spotkaliśmy się na scenie w tym koncercie. Jak w tym roku będą u pani wyglądały święta? Jeszcze nie jestem pewna, zdecyduję o tym spontanicznie. Ale jedno jest pewne, pracując nad tym koncertem od sierpnia, jestem w nastroju świątecznym już od kilku miesięcy, śmiech. Za co najbardziej kocha pani świąteczny czas? Za czułość. Które z dań wigilijnych są pani ulubionymi? Ciasta, śmiech. Prezenty to ważny element świąt, czy raczej w waszej rodzinie mają one wymiar symboliczny? Nie tak ważny, ale zawsze obecny. Osobiście nie potrzebuję otrzymywać, uwielbiam i wolę obdarowywać. Nic nie ucieszy mnie bardziej, jak szczęście, które mogłam w kimś spowodować. A robi pani noworoczne postanowienia? Robię postanowienia każdego poranka.